Podcast Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości. Gospodarka, ekonomia, biznes. Zapraszamy do wysłuchania.
Zaczynamy kolejny podcast Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości. Naprzeciwko mnie zasiada dzisiaj Hanna Mojsiuk, prezes Północnej Izby Gospodarczej w Szczecinie. Pani prezes, kłaniam się, dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
A spotykamy się dzisiaj w podcaście Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości, żeby zapowiedzieć wydarzenie, którego my też jako fundacja jesteśmy partnerem. Kolejna edycja Baltic Economic Congress już za kilka dni. Pani prezes, to znaczy, że pierwsza edycja się udała, skoro postanowiliście państwo nadal dyskutować o gospodarce i o ekonomii. To jest takie wydarzenie gospodarczo-twórcze dla naszego miasta. Przedsiębiorcy potrzebują takich spotkań?
Dla Północnej Izby Gospodarczej w Szczecinie jest to najważniejsze wydarzenie w całym roku. Staramy się tutaj połączyć wiedzę merytoryczną, gospodarczą z wieczorną galą. Chcemy, by konkurs był takim jesiennym otwarciem zachodniopomorskiej gospodarce i przygotowaliśmy tutaj wiele ciekawych debat, wykładów, jednocześnie okazji do networkingu, rozmów z przedsiębiorcami. Całe wydarzenie będzie podzielone na takie trzy bloki tematyczne. To jest gospodarka, przemysł, finanse, inwestycje, współpraca transgraniczna oraz inspiracje. I każdy z tych bloków będzie podzielony na debaty, do których zaprosiliśmy ekspertów ze Szczecina regionu, a także autorytety z całej Polski. I jednocześnie obok tych autorytetów mamy też przedsiębiorców, prezesów z krwi i kości, którzy na co dzień mają do czynienia z meandrami gospodarki. Przede wszystkim misją działań Północnej Izby Gospodarczej w związku z tym kongresem jest to, aby nasi przedsiębiorcy i przede wszystkim uczestnicy kongresu poznali poglądy na najnowsze trendy gospodarcze.
Bo nie da się ukryć, że ostatnie 5 lat w świecie gospodarki to jest, ja bym zaryzykował tezę, że trochę tornado od pandemii przez wojnę, inflację, recesję, więc na pewno jest tak, że nie da się odkleić takiego wydarzenia jak Kongres Ekonomiczny od bieżącego otoczenia gospodarczego.
Tak, tak, to jest roller coaster, tak.
Rozumiem więc, że w agendzie aktualnych tematów nie brakuje.
To prawda. Tak jak tutaj wspominałam, że w pierwszym bloku zaczniemy od tematu, który rozgrzewa opinię publiczną w całej Europie. Jest to zielona rewolucja gospodarcza, więc transformacja energetyczna, Elektromobilność. Nasi eksperci będą dyskutować o cyfryzacji, o nowych technologiach, co w obliczu wielkiego rozwoju sztucznej inteligencji zdaje się być takim tematem numer jeden. Pierwszy blok zakończymy dyskusją o polskiej marce jako determinancie rozwoju. Był to oczywiście taki hitowy przebój ubiegłorocznego kongresu. Drugi blok to przede wszystkim dyskusja o Krajowym Planie Odbudowy, temacie, który żywo interesuje przedsiębiorców w naszym regionie. I nie da się też nie poruszyć tematu związany z polityką transgraniczną, a więc poruszymy wątki importu, eksportu, współpracy polsko-niemieckiej czy też polsko-skandynawskiej, która tutaj w Szczecinie dzięki oczywiście naszym samorządowcom jest mocno ugruntowana w naszym regionie.
Pani prezes, które tematy znajdujące się w agendzie Baltic Economic Congress to są tematy, które Państwo jako Północna Izba Gospodarcza wychwytujecie z opinii przedsiębiorców? Bo domyślam się, że jest tak, że takie wydarzenie musi poprzedzić pewna dyskusja, pewne badanie, co przedsiębiorców interesuje najbardziej. Czy przedsiębiorcy biorą udział i czy proponują to, co ich interesuje w gospodarce w tym momencie najmocniej?
Oczywiście nie da się zorganizować takiego kongresu bez osadzenia w aktualnej sytuacji przedsiębiorców. My zawsze na początku roku wysyłamy taką ankietę i prosimy przedsiębiorców, żeby zaznaczali, co jest dla nich ważne na ten rok, jakie mają problemy, jakie chcą tematy, żeby były przez nas poruszane, ponieważ my jesteśmy głosem przedsiębiorców, więc dyskusja o gospodarce bez ujęcia tego, co jest dla przedsiębiorców ważne, nie byłaby sensowna, więc na pewno poruszymy tematy związane z inflacją, recesją, wojną w Ukrainie, ale też poszukiwaniem perspektyw rozwoju, bo to, co muszę przyznać i podkreślić, że nasi przedsiębiorcy są bardzo waleczni, walczą o to, by rozwijać się, mimo tego, że warunki nie są łatwe. A więc przedsiębiorcy uczestniczyli w projektowaniu agendy kongresu. Mieliśmy mnóstwo sugestii, żeby rozmawiać o optymalizacji energetycznej, zielonej energii, ale też o tematach związanych z promocją polskich produktów, polskiej marki za granicą. Nam zależy, aby agenda Baltic Economic Congress ujmowała aktualne i problemowe tematy, by eksperci, bo tutaj należy też wskazać, że w naszym kongresie będą uczestniczyli eksperci, główny ekonomista BGK, Pan mecenas Walewski, następnie główny ekonomista Banku Ochrony Środowiska, pan Łukasz Tarnawa, którzy podzielą się wiedzą na temat kierunków rozwoju. Ale mamy też wspaniałych prezesów różnych wiodących firm tutaj w naszym regionie, którzy są z krwi i kości praktykami.
Czyli rozumiem, że te wszystkie zawirowania, o które pytałem, to są tematy, które ich dotyczą na co dzień. Pani prezes, dopytam o ten walor integracyjno-networkingowy. Czy podczas Baltic Economic Congress będzie okazja, żeby przedsiębiorcy niekoniecznie w panelach dyskusyjnych, ale w tak zwanych kuluarach mieli trochę czasu dla siebie, żeby o tych tematach, o których mówiła pani prezes przed momentem, które najbardziej ich interesują, porozmawiać w swoim gronie?
Jak najbardziej. Nasz kongres ma wymiar tutaj integracji na dwóch poziomach. Po pierwsze, jest to wydarzenie, które poza swoją formułą debat, prezentacji przewiduje networking, okazję do rozmowy. Na pewno stawiamy na rozwiązania, żeby łączyć przedsiębiorców, żebyśmy wzajemnie się od siebie uczyli. I jestem przekonana, że nasi przedsiębiorcy na kongresie spotkają się i będą odbywać wiele ciekawych rozmów. A druga przestrzeń to gala wieczorna. Jest to okazja do uhonorowania przedsiębiorców, wręczenia specjalnych wyróżnień Buławy Nestora Przedsiębiorczości. Chcemy, by było to wielkie święto zachodniopomorskiej gospodarki, także serdecznie zapraszam te osoby, które jeszcze nie wiedziały, że kongres będzie się odbywał 21 września, czyli w przyszły czwartek, w Operze na Zamku, bo są jeszcze wolne bilety, mamy jeszcze promocję. Można zadzwonić do biura Północnej Izby Gospodarczej i tam nabyć te bilety w atrakcyjnej cenie.
To pani prezes, zamykając temat kongresu, dopytam jeszcze o blok dotyczący inspiracji. Ja wiem, że jedni go kochają, jedni go lubią trochę mniej. Mateusz Grzesiak będzie jedną z gwiazd kongresu. Skąd pomysł, żeby to on był bohaterem tego wydarzenia?
Cieszymy się, bo jest to najpopularniejszy mówca motywacyjny, trener biznesu, który przyjedzie po to, żeby podzielić się swoją wiedzą z przedsiębiorcami z naszego regionu. Będzie to prawdziwy, motywacyjny power speech na najwyższym poziomie. Osobiście znam doktora Grzesiaka i jego power speeche naprawdę porywają. Niekiedy wyciskają łzy. Zawsze wychodzimy z takiego power speechu pełni inspiracji. Gwiazdą gali wieczornej będzie Kayah i myślę, że nie muszę tutaj wspominać, że ona na rynku jest już z nami od ponad 30 lat. Ma na swoim koncie ponadczasowe przeboje i ona nas przede wszystkim zachęci, zainspiruje swoimi przebojami. Jej udział w naszym kongresie to prawdziwy zaszczyt.
Pani prezes, jak wygląda obecnie współpraca pomiędzy Północną Izbą Gospodarczą w Szczecinie a Polską Fundacją Przedsiębiorczości, gdyż my jako PFP jesteśmy kolejny raz zresztą partnerem tego wydarzenia?
Bardzo mnie cieszy ta współpraca. Polska Fundacja Przedsiębiorczości to naprawdę rzetelny, odpowiedzialny partner nie tylko naszego kongresu, ale mamy współpracę przez cały rok. Polska Fundacja Przedsiębiorczości prowadzi różnego rodzaju szkolenia, jest właśnie platforma szkoleniowa i tam uczymy naszych przedsiębiorców. Mamy też współpracę w zakresie promowania nowego przedmiotu w szkołach i to jest nowy, wyższy poziom naszej współpracy. Także mogę tutaj jedynie same najlepsze rzeczy powiedzieć o Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości.
No i na koniec, pani prezes, bo domyślam się, że Baltic Economic Congress jest swojego rodzaju jesiennym otwarciem dla Północnej Izby Gospodarczej. Jesień jest zawsze sezonem pracowitym, a ostatnie 9 miesięcy roku to też jest ciekawy czas. Recesja, o której mówiliśmy, inflacja, podsumowanie sezonu turystycznego. Jakby pani oceniła te ostatnie miesiące i z jakim nastrojem po Baltic Economic Congress w swoje życie gospodarcze będą wchodzić przedsiębiorcy?
Moja nauczycielka kiedyś mówiła, że żyjemy w wyjątkowych czasach. Żyjemy w trudnych do opisania, niejednoznacznych, zaskakujących, fascynujących, ale też często niepokojących. Od 2020 roku przedsiębiorcy borykają się z szeregiem trudnych do opanowania sytuacji, ale nauczyli się zwinności. Czasem potrzebują jednak wsparcia i jako Północna Izba Gospodarcza my jesteśmy taką organizacją, której zadaniem jest właśnie wspieranie przedsiębiorców, bycie głosem przedsiębiorców i przede wszystkim organizowanie takich inicjatyw, które przyciągną specjalistów, którzy mają wiedzę, zainspirują przedsiębiorców, przekażą tematy i gotowe rozwiązania. I to właśnie jest cel naszego kongresu.
A gościem podcastu Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości, zapraszając jednocześnie na drugą edycję Baltic Economic Congress już w najbliższy czwartek w Operze na Zamku w Szczecinie, była prezes Północnej Izby Gospodarczej Hanna Mojsiuk. Kłaniam się pani prezes i bardzo dziękuję.
Dziękuję panu i Do wszystkich słuchaczy serdecznie zapraszam na 21 czerwca, przepraszam, 21 września w Operze na Zamku.
Ja tylko dodam, jak już mówiłem wcześniej, że Polska Fundacja Przedsiębiorczości kolejny raz objęła swoim patronatem i jest partnerem właśnie w organizacji tego dużego, chyba największego gospodarczego wydarzenia jesieni. Dobrze mówię, pani prezes, prawda? W Szczecinie nie będzie chyba większego wydarzenia gospodarczego.
To prawda, chociaż oczywiście życzę, żeby Szczecin miał jak najwięcej takich wydarzeń. Wiemy, że nasi włodarze są bardzo aktywni i prowadzą szereg różnych inicjatyw, spotkań i mogę powiedzieć, że jestem dumną mieszkanką Szczecina, bo naprawdę widać, że nasi włodarze są bardzo aktywni pod tym względem.
Hanna Mojsiuk, bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Podcast Polskiej Fundacji Przedsiębiorczości. Gospodarka, ekonomia, biznes. Zapraszamy do wysłuchania.